Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Oglądają Państwo KoLiber T V. Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku KoLiber T V. Dziś ze mną, moim i Państwa gościem jest Tomasz Pułról, były prezes główny Stowarzyszenia KoLiber oraz współautor książki Upadła praworządność, jak ją podnieść, którą wydał Pan wspólnie ze Stefanem Sękowskim.
Dzień dobry, witam Państwa, miło mi gościć w studiu KoLiber T V.
Cóż, dzisiejszym tematem naszego odcinka będzie przede wszystkim wydana właśnie wspólnie z panem Stefanem przez Ciebie, Tomku, książka właśnie, o której będziemy mówić. Powiedz mi może takie pierwsze pytanie, czym dla Ciebie jako współautora książki, która traktuje o takiej tematyce, jest ta wspominana bardzo często, w, zwłaszcza w przestrzeni publicznej od dwa tysiące piętnastego roku, praworządność? Jak Ty, jako osoba ze środowiska prawniczego, definiujesz ją w sensie pojęcia nawet naukowego?
Mhm. O, naukowego tutaj można by różne definicje przytaczać i też w ramach dyskursu akademickiego też się rozróżnia praworządność, państwo prawa, rządy prawa, też w różnych kulturach prawnych różnie się to rozumie, więc może w takie definicje akademickie nie będziemy się tu bawić, bo to można by było, tak jak mówię, bardzo różnie do tego podchodzić. Natomiast bardziej z perspektywy praktycznej, bo też ta książka nie jest monografią naukową, ta książka jest książką publicystyczną, jest głosem w dyskusji wokół stanu polskiej praworządności.
Mhm.
I z tego praktycznego punktu widzenia praworządność w Polsce stała się takim trochę wyświechtanym pojęciem, takim hasłem, które jest rzucane w ramach bieżącej walki politycznej, hasłem wytrychem i często przez to dla jednych staje się czymś nadużywanym, używanym zawsze i wszędzie, czasami nawet tam, gdzie nie trzeba, a dla drugich przez to staje się pojęciem wyświechtanym i nieistotnym. A praworządność, czy też rządy prawa są istotne, są bardzo ważne, a szczególnie z perspektywy mojej, czyli osoby wywodzącej się ze środowisk właśnie koliberalnych, z Kolibra, czyli dla wszystkich konserwatystów, konserwatywnych liberałów, praworządność powinna być czymś istotnym, bo praworządność zapewnia nam wszystkim, obywatelom, członkom jakiejś społeczności, że będziemy wiedzieli, w myśl jakich reguł mamy postępować, w myśl jakich reguł mamy działać, jakie reguły nas obowiązują. Praworządność, państwo prawa stanowi taki swoisty kaganiec nałożony na zawsze nienasyconą władzę. Niezależnie od tego, czy jest to władza dyktatorska, czy władza demokratyczna, każda władza ma tendencję do rozpychania się i do ingerowania w naszą wolność, w nasze, w nasze wybory. Więc musimy mieć dobrze skonstruowane zasady państwa prawa elementarne, które dadzą nam taką tarczę, która nas będzie chronić przed tym nienasyceniem władzy, a jednocześnie też dobrze skonstruowane reguły prawne powodują, że wiemy, jak funkcjonować w społeczności również z naszymi współobywatelami i są najlepszą ochroną słabszych przed silniejszymi.
Mhm. W pełni rozumiem. Proszę mi powiedzieć, czy inspiracją do przygotowania takiej pracy, do podejścia w ogóle do tego tematu w sposób bardziej szerszy, dla szerszej publiczności, czy inspiracją było jakieś konkretne wydarzenie, czy może nasilało się to w tobie już dłuższy czas, może nawet parę lat, czy nawet paręnaście?
E, raczej powiedziałbym, że nasilało się, raczej nie było to jedno konkretne wydarzenie. Mm, można by tu oczywiście patrzeć z całej perspektywy tych wszystkich zmian dokonywanych od dwa tysiące piętnastego roku, tych wszystkich problemów z państwem prawa, które nawarstwiały, które się nawarstwiały. Myślę, że takim trochę też momentem już czarą goryczy było to, co działo się wokół tych wszystkich restrykcji covidowych, stan nadzwyczajny bez stanu nadzwyczajnego. Natomiast myślę, że to był bardziej proces i przede wszystkim z mojej perspektywy to, co jest istotnym celem tej książki, to takie trochę odczarowanie pojęcia praworządności dla tej pra- naszej prawej strony, dla konserwatystów, konserwatywnych liberałów. No bo tak jak już tutaj wspomnieliśmy, no stało się to hasłem politycznym kojarzonym bardzo mocno z jedną stroną sporu politycznego, a tak naprawdę to właśnie dla konserwatystów państwo prawa, praworządność powinno być istotną wartością, bo to konserwatyści traktują instytucje, trwałość instytucji, pewne autorytety jako coś istotnego, istotny pewien smar stosunków społecznych.
Mhm. Mhm.
I jeżeli z punktu widzenia właśnie konserwatywnego, to my powinniśmy pierwsi sprzeciwiać się takiemu rewolucyjnemu burzeniu pewnych zastanych instytucji, powinniśmy postulować ewolucyjne ich naprawianie. I ta refleksja, że niestety obóz konserwatywny w Polsce z różnych powodów bezrefleksyjnie podchodzi często do zmian, do zmian w wymiarze sprawiedliwości wprowadzanych czy też proponowanych przez obecną partię rządzącą, spowodowała, że zarówno ja, jak i mój współautor Stefan Sękowski uznaliśmy, że no, trzeba też przedstawić w debacie publicznej głos właśnie z tej bardziej konserwatywnej stronie, strony, który, który sprzeciwi się też temu, co się teraz dzieje i opisze z perspektywy bardziej konserwatywnej, dlaczego praworządność jest ważna.
Mhm, w pełni rozumiem. A z takich może luźniejszych pytań, jak pan uważa, czy, e, czy jest taki rząd po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, który zasługuje na takie niepochlebne wręcz wyróżnienie, iż poczynił on największe kroki przeciwko właśnie tej szeroko rozumianej praworządności?
Hmm.
Oczywiście to możemy, możemy oceniać pod różnymi kątami. Różne rządy miały swoje lepsze i gorsze pomysły, rozwiązania. Natomiast niestety wydaje mi się, że to, co robi teraz Prawo i Sprawiedliwość, to przynajmniej w perspektywie powiedzmy ostatnich kilkunastu lat chyba wysuwa się na pierwsze miejsce, bo też to warto, warto podkreślić, że my tutaj jako autorzy książki też tym się różnimy od takiej dominującej narracji wokół, w debacie wokół praworządności, że w przeciwieństwie do większości autorów krytycznych wobec zmian Prawa i Sprawiedliwości dostrzegamy to, że przed dwa tysiące piętnastym rokiem też było źle, też było wiele rzeczy, które wymagały zmian, głębokich reform, plus pewne diagnozy postawione przez PiS w programie wyborczym dwa tysiące czternastego roku były słuszne, były albo co najmniej warte przemyślenia i, i warte dyskusji. Natomiast problem jest taki, że w dwa tysiące piętnastym roku było źle, a przyszedł PiS, który zamiast naprawiać, reformować swoimi zmianami sprawił, że jest jeszcze gorzej. Czyli logicznie patrząc, no niestety, skoro było źle, a jest jeszcze gorzej, no to tutaj obecny, obecny obóz rządzący musi przyjąć pałeczkę, pałeczkę pierwszeństwa, jeśli chodzi o szkodliwość dla zasad państwa prawa w Polsce.
Mhm, w pełni się z tym zgadzam. E, takie mnie przemyślenie, być może luźne, naszło.
Mhm.
Czy nie uważa pan, że idealna praworządność nie jest swego rodzaju utopią? W końcu e, można się sprzeczać, że nie doprowadzimy nigdy do tego, że znikną czy leniwi urzędnicy, czy też e, niesprawiedliwi sędziowie, czy nawet e, tacy urzędnicy administracji publicznej, którzy są podatni na e, łapówki, manipulacje czy nepotyzm.
Mhm. Mhm.
E, takie rzeczy będą się zdarzały zawsze i wiele osób może powiedzieć, no ale i co my mamy z tym zrobić zasadniczo?
Mhm.
To, taka jest natura.
Mhm. Oczywiście, oczywiście. Ja się w pełni z tym zgadzam, że coś takiego jak absolutna, idealna praworządność to jest tylko teoretyczny konstrukt, który w praktyce w życiu nie istnieje i nigdy istnieć nie będzie. No zresztą też piszemy o tym w książce. Natomiast to nie znaczy, że nie mamy dążyć w tym kierunku i że lepsze jest państwo, które jest bliższe tego ideału praworządności, niż takie, które jest tego ideału dalsze. Tak samo możemy powiedzieć, że no ciężko wprowadzić czysty, idealny, wolny rynek, no ale jako kolibry chcemy do tego zmierzać. Więc ident- identyczna sytuacja jest z praworządnością. Idealnej praworządności nie ma i nie będzie, natomiast lepiej, żeby było jej więcej niż mniej.
Mhm. E, czy uważa pan, że znalazłoby się w Europie państwo, które można by realistycznie porównać pod względem podejścia do praworządności oraz samego stanu tejże praworządności do państwa polskiego?
Tu też znowu, jak przy jednym, którymś z poprzednich pytań, zależy, które aspekty bierzemy pod uwagę, bo w każdym z państw pewne rzeczy działają lepiej, pewne działają gorzej. Różne państwa mają też swoje uwarunkowania historyczne, tradycje prawne, kultury polityczno-prawne. Często porównuje się Węgry, gdzie jest podobna mechanika działania, podobny styl myślenia.
obozu rządzącego na Węgrzech, Fideszu i, i Prawa i Sprawiedliwości w Polsce. Można też na przykład dostrzegać pewne podobieństwa chociażby w Hiszpanii, gdzie mamy obstrukcję wokół, wokół hiszpańskiego odpowiednika Krajowej Rady Sądownictwa i gdzie też jest problem z wyborem sędziów. Można szukać na przykład też poza Europą, można szukać na przykład w Stanach, gdzie tam też były przecież wojenki o sędziów i o to, kto ma powoływać danego sędziego do Sądu Najwyższego, czy już odchodząca większość w kongresie, czy odchodzący prezydent, czy może należy to zostawić i dać już nowej, nowej władzy możliwość wyboru, co bardzo nam się może kojarzyć i przypominać wojenkę wokół Trybunału Konstytucyjnego w dwa tysiące piętnastym roku. Więc podsumowując, zależnie od jaki aspekt bierzemy pod uwagę, to dany aspekt, to podane aspekty możemy porównywać i to też warto podkreślić, o tym też zresztą piszemy w książce, że problemy z praworządnością to nie jest tylko polski, polski przypadek.
Mhm.
Te problemy pojawiają się w wielu krajach, w różnym natężeniu oczywiście, plus to też nie jest tak, jak się przedstawia w takiej narracji, nazwijmy ją w cudzysłowie demoliberalnej, że przeciwko praworządności występują tak zwani prawicowi populiści. Przeciwko praworządności występują populiści, ale różnej maści, prawicowi, lewicowi, więc to wcale, wcale nie jest tak, że, że, tylko, że tylko prawica ma z tym problem.
Mhm. W pełni rozumiem. Drugi człon tytułu pańskiej pozycji to pytanie, jak ją podnieść. Hmm. Sugerujące być może, iż wie pan, jak ją, mówiąc kolokwialnie, podnieść. Stąd w następnym pytaniu chcę zapytać wprost, jak w sposób rzeczywisty można właśnie podnieść i podźwignąć polską praworządność.
To pytanie jest, nie, nie da się na to pytanie odpowiedzieć krótko i tak jednoznacznie bezpośrednio. No, jest cały szereg działań, które można by było pod, pod, podjąć w celu tego, w cudzysłowie, podniesienia praworządności. Bo też y, pamiętajmy, że mamy całe spektrum problemów. Od problemów y, wywołanych przez y, rządy PiSu, y, czyli wojna o Trybunał Konstytucyjny, problem z Sądem Najwyższym, problem z K R S-em i z wadliwościami przy powoływaniu członków K R S-u, a potem idąc dalej ci wadliwie powołani członkowie K R S-u powoływali sędziów, co rodzi wątpliwości co do ważności ich powoływania i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I w związku z tym należałoby każdy ten aspekt osobno analizować i oceniać. W, w tu, inaczej będziemy oceniać, co zrobić na przykład z Trybunałem Konstytucyjnym, inaczej co zrobić z K R S-em. I my staramy się takie <clears throat> pewne propozycje przedstawić w książce, w jaki sposób można by było zarówno spróbować naprawić to, co PiS zepsuł, ale jednocześnie nie wracając do tego, co było, tylko przedstawiając pewne propozycje pozytywne, w jakim kierunku można by było ten, system prawny poprawić.
Mhm.
I tutaj <clears throat> może dla przykładu powiem, no bo jeśli miałbym wszystkie wymieniać, to byśmy tutaj tylko o tym temacie rozmawiali.
Oczywiście.
Zresztą będzie, też ma być debata poświęcona temu, temu tematowi, to, to będziemy o tym też, też, też rozmawiać. Natomiast tak, <clears throat> podam przykład K R S u. Jeśli chodzi o Krajową Radę Sądownictwa. Krajowa Rada Sądownictwa wcześniej spotykała się też z krytyką i to krytyką nie tylko ludzi związanych z szeroko pojętym PiS-em, tylko krytyką również ludzi takich jak sędzia Andrzej Rzepliński, kojarzony dzisiaj bardzo mocno ze środowiskami opozycyjnymi. Pojawiała się krytyka, że jest to tak naprawdę taki związek zawodowy sędziów, taka trochę spółdzielnia i, i tak dalej, że działa taka wewnątrzkorporacyjna mentalność i że trzeba coś z tym zrobić. No i PiS postanowił coś z tym zrobić, tylko że lekarstwo okazało się gorsze od choroby, bo zabierając sędziom kontrolę nad wybieraniem sędziów, oddał je w ręce polityków. Co, no nie oszukujmy się, naiwnością jest myślenie, że politycy będą to robić lepiej niż, niż ktokolwiek inny. Dlatego tutaj <clears throat> tę reformę PiSu należy cofnąć, abstrahując już od kwestii niezgodności z konstytucją samego tego rozwiązania, jak też niezgodności z konstytucją tego przedwczesnego tego skrócenia kadencji poprzednich członków K R S u. <clears throat> Należałoby całkowicie w naszej ocenie przebudować skład K R S u w wersji takiej maksymalistycznej, która wymagałaby zmiany konstytucji, zdywersyfikować skład członków K R S u, dopuszczając tam nie tylko sędziów, ale też na przykład przedstawicieli innych zawodów prawniczych, przedstawicieli nauki prawa, przedstawicieli społeczeństwa obywatelskiego. To są takie pewne konkretne pomysły, które rzucamy do dyskusji, które naszym zdaniem mogłyby uzdrowić sam system, czy pomóc uzdrowić sam system funkcjonowania kadr sędziowskich, bo oczywiście kadry sędziowskie to jest tylko jeden z elementów. Dalej mamy cały sposób wyboru sędziów, skąd ci sędziowie mają się, się rekrutować. Jesteśmy zwolennikami pójścia w kierunku idei zawodu sędziego jako korony zawodów prawniczych. Do tego dochodzi cały szereg modernizacji sądownictwa też organizacyjnie, bo pamiętajmy, że sądy to nie tylko sędziowie, ale też całe kadry. Mamy asystentów, mamy sekretarzy i tak dalej, i tak dalej. Bez dobrych, solidnych kadr to nawet najlepszy sędzia nie da rady nie przewlekać postępowań i nie da rady orzekać, kiedy to wszystko jest tak przepełnione, więc rzeczy do naprawienia jest naprawdę mnóstwo. To trzeba siąść kawałek po kawałku i zacząć to wszystko poprawiać, tylko też właśnie bez takich rewolucyjnych, szalonych zmian, jak to robi PiS, tylko stopniowo, patrząc też na pewne realia, pewne konteksty, co to działa, to niech działa, najwyżej lekko poprawiajmy, a to, co nie działa, no to wtedy zmieniajmy, ale też z głową. A przede wszystkim, tak jak mówię, zacząć od wyprostowania tego, co zostało w ostatnich latach wykrzywione.
Mhm. A jak pan uważa, co powoduje taką, w mojej ocenie na przykład osobistej, bardzo frustrującą sytuację, i że zmiany czysto prawne, czy też takie, które bezpośrednio dotyczą polskiej jurysdykcji i systemu prawnego, cieszą się tak małym zainteresowaniem społecznym?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy jest to pewna znieczulica spowodowana przyzwyczajeniem ludzi na przestrzeni już nawet wieków, można powiedzieć, iż władza zawsze zrobi swoje, mówiąc w cudzysłowie, czy też powodów należy szukać na bardziej trywialnej płaszczyźnie samych chęci, których ludziom brak?
Mhm. Wydaje mi się, że tak, na pewno jest to jakieś tam przyzwyczajenie, natomiast też e, moim zdaniem problemy e, prawne typu spory o Trybunał Konstytucyjny, spory o Sąd Najwyższy, jakiś tam K R S, to się wszystko wydaje z punktu widzenia przeciętnego obywatela totalną abstrakcją, czymś, co teoretycznie nie ma najmniejszego wpływu na ich codzienne życie, bo czym innym jest kwestia jakiejś tam, nie wiem, wysokości podatku, kwestia świadczeń socjalnych, to ma wpływ na ich życie, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast to, czy Trybunał Konstytucyjny będzie taki czy taki, nie ma dla nich najmniejszego znaczenia, co oczywiście jest myśleniem błędnym, bo to, czy mamy niezależny Trybunał Konstytucyjny, czy go nie mamy, ma ogromne znaczenie dla naszych praw i wolności obywatelskich. Teraz na przykład mieliśmy te wszystkie restrykcje covidowe, z których przynajmniej część jest ewidentnie niezgodna z konstytucją i przynajmniej niektórzy przedsiębiorcy mogliby powalczyć o odszkodowania za poniesione straty. No tylko że najpierw trzeba by było iść do Trybunału Konstytucyjnego, żeby stwierdził niezgodność z konstytucją tych rozwiązań. No a ja osobiście nie wyobrażam sobie, żeby obecny Trybunał Konstytucyjny w obecnym składzie wydał jakiekolwiek orzeczenie, które byłoby jawnie wprost wbrew interesowi obecnej partii rządzącej.
Mhm. Tu myślę, że pełna zgoda. Dru- kolejne pytanie. Drugi rozdział pańskiej i pana Stefana Sękowskiego książki nazywa się Państwo prawa przed PiS.
Mhm.
I kolejny raz wrócę do tego tematu, ponieważ wiem, że był on już poruszany przy poprzednich pytaniach. Chciałem się zapytać, ponieważ w ostatnich latach, jak już raz sam wspomniałem, bardzo wręcz nadużywana jest fraza praworządności.
Mhm.
Proszę powiedzieć, jak to było naprawdę? Czy PiS rzeczywiście położył taki kamień milowy, czy jako pierwszy podszedł w tak mocno instrumentalny sposób do zmian prawnych w Polsce, jak jeszcze nikt nie podszedł? Czy jest to może tworzona narracja na wyrost i dopiero być może od bardzo małego, bardzo krótkiego czasu mamy do czynienia ze zmianami rzeczywiście skandalicznymi?
Mhm. No, odpowiedź na to pytanie jest złożona, bo tak, tak jak już wcześniej powiedziałem, w mojej ocenie PiS jako pierwszy tak mocno i tak w taki jawny sposób, tak nie przejmując się nawet pewnymi konwenansami, podszedł do tego tematu, gdzie wcześniej mieliśmy też naruszenia praworządności, no choćby Słynna wojna o Trybunał Konstytucyjny, która zaczęła się przecież od niezgodnej z konstytucją akcji poprzedniej koalicji rządzącej, czyli P O P S L, która wybrała sobie nadprogramowych sędziów awansem i to było jawne złamanie konstytucji, więc to nie jest tak, że wcześniej było wszystko super i, i nie było żadnych naruszeń praworządności.
Mhm.
Natomiast PiS, który w opozycji będąc, bardzo mocno protestował przeciwko wszelkim naruszeniom praworządności dokonywanym przez Platformę Obywatelską. Weźmy tu też chociażby słynny pakiet demokratyczny z Kazimierza Ujazdowskiego z czasów, gdy PiS był w opozycji, piękne idee wzmocnienia praw opozycji w Sejmie i to postulował PiS, będąc w tej opozycji właśnie. Natomiast co się stało, kiedy PiS przestał być opozycją, stał się władzą? Ano pakiet demokratyczny, no to poszedł w zapomnienie, a teraz prawa opozycji są jeszcze bardziej łamane, nikt niby tam się opozycją nie przejmował, ustawy są uchwalane czasami w kilka dni, po nocach i jakimiś tam regułami, zasadami, no to, no to po co one mają nam blokować to, co chcemy zrobić, więc ja bym powiedział tak, że wcześniej pewne rzeczy były robione niezgodnie z zasadami państwa prawa.
Mhm.
Często one robiły, były robione w białych rękawiczkach, takim bardziej zachowaniem pewnych konwenansów. Natomiast PiS niestety przekroczył pewne Rubikony i poszedł na ostro i zdecydowanie mocniej i bardziej tę praworządność narusza. Dlatego to jest ważne, żeby to, to, to dobrze wybrzmiało, że było źle, ale to nie jest tak, że my tutaj w książce stawiamy taki symetryzm klasyczny, bo to nie jest też tak symetrystycznie.
Mhm, mhm. Mhm.
Było źle, ale jest gorzej.
Oczywiście. Mhm. Eee, jak pan uważa, czy sytuacja trwająca już od ponad roku, o której sam pan wspomniał zresztą, a więc to, w jaki sposób były wprowadzane i egzekwowane e, kolejne obostrzenia covidowe, a także są zresztą, e, nosi znamiona pewnej pogardy dla praworządności, która dodatkowo jest legitymizowana walką o wspólne dobro, a więc niejako psychologicznie e, trafia ona do ludzi na płaszczyźnie poświęcenia wolności na ołtarzu bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm. Oczywiście, że tak. Spójrzmy na to w ten sposób. Było to jeszcze zrozumiałe, powiedzmy w marcu dwa tysiące dwudziestego, że pojawił się nowy wirus, niewiadomego do końca pochodzenia, wiedzieliśmy tylko, że z Chin, nie wiadomo było, jak on działa, jak do końca jaka jest jego zaraźliwość, wiedzieliśmy tylko, że jest potencjalnie bardzo niebezpieczny i zrozumiałe było to, że na początku zadziałaliśmy ostro, była pewna panika. Natomiast w dłuższej perspektywie działanie bez podstaw prawnych, działanie wbrew, wbrew jakimś elementarnym zasadom stanowienia prawa, uchwalania ustaw, wprowadzania, wydawania rozporządzeń jest w mojej ocenie skrajnie niedopuszczalne. I to już abstrahując od tego, czy dana regulacja, czy dana restrykcja jest sensowna, czy niesensowna, czy jest potrzebna, czy nie, no bo to już jest ocena bardziej złożona, nie tylko prawna, ale też wiadomo, ocena z perspektywy epidemiologicznej, z perspektywy psychologicznej, no bo to też ma znaczenie, więc tutaj to jest szerszy, bardziej złożony temat. Natomiast niezależnie od tego, każda regulacja, nawet jeżeli jest sensowna, powinna być wprowadzona w sposób zgodny z regułami państwa prawa. No bo jeżeli zgadzamy się na to, że ustawodawca, władza może sobie uchwalać co chce bez żadnego trybu, no to za chwilę możemy się obudzić w państwie, w którym bez żadnego trybu ktoś może nas na przykład, nie wiem, pozbawić majątku albo wsadzić do więzienia, no bo, no bo tak, bo tak będzie, takie będzie akurat do naszego dobra to będzie zrobione.
Mhm.
Więc tak zdecydowanie to, co się wydarzyło w związku z restrykcjami covidowymi, ten stan nadzwyczajny de facto, bez wprowadzenia stanu nadzwyczajnego de jure, to, że infografiki, konferencje prasowe ministra zdrowia i premiera stały się de facto źródłem prawa w Polsce, ten chaos legislacyjny, wprowadzanie bez podstaw prawnych rozwiązań głęboko ingerujących w wolności i prawa obywatelskie, no to to trzeba nazwać, że jest to skandaliczne i niedopuszczalne i prowadzące do skrajnej korozji podstawowych zasad państwa prawa.
Mhm. E, chciałem też zapytać, czy zgodzi się Pan z takim twierdzeniem e, wielu polskich publicystów zwłaszcza, że problem polskiego sądownictwa leży przede wszystkim w kadrach i w środowisku sędziowskim. Czy pod... zgodziłby się Pan z takim twierdzeniem, że sędziowie i ludzie związani z pracą sądową mogą zostać nazwani w cudzysłowie kastą, jak często było to określane w chociażby mediach publicznych, wobec swoich statusów społecznych, których patologia była niejednokrotnie też ukazywana opinii publicznej w sytuacjach, w których przeciętny obywatel otrzymałby bardzo surowe kary wynikające z po prostu kodeksu karnego, z tego, jak powinien zostać, być traktowany wobec swojego popełnionego czynu. Nie zawsze sędziowie byli tak traktowani.
Nie do końca. Faktem jest, że wśród sędziów oczywiście zdarzają się czarne owce, jak w każdym, w każdym środowisku, w każdej grupie zawodowej. I to jest normalne, że jeżeli jakaś grupa zawodowa ma jakieś swoje, swoje przywileje, swoje uprawnienia, no to zawsze pewne patologie będą się, się pojawiać i też jakaś solidarność zawodowa. To są normalne mechanizmy psychologiczne, społeczne, które zawsze funkcjonują. Natomiast zrzucanie wszystkich problemów wymiaru sprawiedliwości na samych sędziów i na to, że sędziowie są źli, są jakąś kastą i tak dalej, no to jest skrajnie populistyczne uproszczenie tematu które tak naprawdę staje się tylko pretekstem do tego, żeby tych właśnie w cudzysłowie złych sędziów wyrzucić, na to wstawić swoich ludzi i jeszcze przejść na ręczne sterowanie z nadzieją, że dzięki temu będzie lepiej, bo minister sprawiedliwości będzie nam tutaj naprawiał ręcznie złe wyroki. No a naprawianie ręcznie, no to nam się kojarzy z bardzo złymi czasami i jest jeszcze gorszym rozwiązaniem. Więc odpowiadając na to pytanie, sędziowie w Polsce są bardzo różni i owszem, jest pewien problem z kształceniem sędziów, ale to jest problem, który moim zdaniem wynika z tego, że dość często zdarza się, że sędziowie nie mają wystarczającego poziomu tak zwanego doświadczenia życiowego. A ten problem moim zdaniem należałoby rozwiązać właśnie idąc w kierunku idei sędzie, zawodu sędziego jako korony zawodów prawniczych, czyli założenia, które funkcjonuje przede wszystkim w krajach anglosaskich, że sędzia to nie jest osoba, która się uczyła na sędziego, tylko sędzią ma być osoba, która wcześniej e, przepracowała e, odpowiedni staż w innych zawodach prawniczych, ma do, swój dorobek zawodowy, ma doświadczenie zawodowe i życiowe i zmieniając w to wpłynęłoby na pewno na zmianę mentalności sędziów.
Mhm.
I tak, ta mentalność jest problemem, natomiast większym problemem moim zdaniem jest cały system, system jak funkcjonuje od właśnie mentalności sędziów poprzez niedofinansowanie kadr sędziowskich, złą organizację procedur, brak cyfryzacji, choćby to, że te, te tony papieru się przewalają cały czas ze wszystkich postępowaniach sądowych. No można by wymieniać cały szereg problemów. Dlatego nie zrzucałbym wszystkiego na sędziów, którzy oczywiście nie są bez winy.
W pełni rozumiem. Powoli kończąc, zadam ostatnie dwa pytania. Eee, a może nawet, może nawet jedno niestety.
Okej.
Eee, myślę, że celem takiego podsumowania już bardziej takiego splecenia wszystkiego w taką, w takie podsumowanie. Jak pan uważa, czy jest szansa na to, aby elity polityczne w Polsce przestały, niezależnie z której są partii, oczywiście traktować system prawny w Polsce jak prywatny folwark?
Okay. Szansa oczywiście zawsze jest, natomiast obawiam się, że jest ona znikoma. <laughs> Zwłaszcza w warunkach funkcjonującej w Polsce skrajnie, skrajnej wojny plemiennej. Mamy tak dużą polaryzację w tej chwili, że tak naprawdę e, mamy w uproszczeniu oczywiście mówiąc dwa dominujące obozy polityczne, które, których twardzi zwolennicy, tacy ultrasi, są w stanie usprawiedliwić wszelkie, nawet najgorsze działania swoich, jednocześnie wytykając najmniejsze potknięcia tych drugich.
Mhm.
Co powoduje między innymi, że obecnie jeżeli PiS narusza zasady praworządności, no to jego twardy elektorat wszystko będzie usprawiedliwiał, a w razie czego jak coś będzie trudno usprawiedliwić, to będzie mówił, że a przez ostatnie osiem lat to Platforma to czy tamto.
Mhm.
A obawiam się, że jeżeli dojdzie do zmiany władzy, to istnieje duże ryzyko, że opcja, która przejmie, przejmie władzę, również będzie tę praworządność naruszać pod pretekstem przywracania praworządności po niepraworządnych rządach PiSu. Więc raczej jestem tutaj pesymistą, natomiast e, jeśli szukamy jakiejś nutki optymizmu, to, no to, to dużo zależy tak naprawdę od nas, od obywateli. Jeżeli właśnie, tutaj też wracając do tego jednego z poprzednich pytań, jeżeli te tematy państwa prawa, praworządności staną się dla większości obywateli ważne i będziemy pilnować tego, by nasi przedstawiciele, politycy, niezależnie właśnie od z jakiej opcji, nieważne czy ich lubimy, czy nie lubimy, a nawet powiedziałbym wręcz, że im bardziej utożsamiamy się z nimi, to tym bardziej powinniśmy ich pilnować i naciskać, żeby oni przestrzegali zasad państwa prawa.
Dziękuję Ci bardzo za ten wywiad, Tomku.
Dzięki.
Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku KoLiber T V.